Jak się bawicie?
Świetnie.
Zostajecie na całe 3 dni?
Tak.
Skąd jesteście?
Tutaj okolice Jarocina.
Skąd Państwo przyjechali?
Jesteśmy z Turku, jesteśmy tutaj siódmy raz.
I zadowoleni.
I jest naprawdę rewelacyjnie. Pozdrawiamy całą rodzinę z Turku i kopalnię węgla brunatnego Adamów.
Przyjechaliście na Rów czy na festiwal tam?
Przyjechaliśmy na festiwal.
Mają.
Kupiliśmy legalnie.
Co wam się najbardziej podoba tutaj?
Ten klimat. Klimat jest wspaniały.
I rów. Ja przyjechałam z...
English, so.
<laughs> Właśnie. Ja przyjechałam spod Jeleniej Góry, z mojego miasteczka, to jest mój chłopak, on przyjechał z Holandii.
Jak wam się podoba na festiwalu?
How do you like the festival?
Awesome.
Chłopak bardzo, ja też, to jest mój powrót po paru latach, więc jestem zachwycona, że atmosfera jest dalej super i
Jesteście tylko na jeden dzień, czy na całe trzy?
Moja rodzina mieszka bardzo blisko tutaj w okolicach Jarocina, więc myślę, że będziemy po prostu dojeżdżać codziennie na parę koncertów, na wybrane, nie wiem, dzisiaj jest Dezerter, to jest w ogóle fantastyczne, jutro będzie Koma, w niedzielę będzie Kult i Kult to będzie już w ogóle rewelacja, więc na wybrane koncerty myślę.
I jak wam się podoba atmosfera tutaj na festiwalu?
How do you like the atmosphere?
It's great, right? It's very good. Very friendly, very nice atmosphere. It's good. I like it.
Skąd jesteście?
Dolny Śląsk, Świebodzice, okolice Wałbrzycha.
Wszyscy z tej samej miejscowości, czy?
Nie.
Widzę po kapeluszu, że przyjechaliście zapewne na...
Grabarza.
Chcesz kogoś pozdrowić?
Mamę, przyszłą teściową, wszystkich ludzi z Bieszczad i okolic, no i z Wysp Brytyjskich.
Pozdrawiam wszystkich znajomych, rodzinę i wszystkich, którzy się dobrze bawią.
Jarocin.
Jarocin. I co, wchodzicie do środka, czy tylko tutaj?
Nie, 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 tu.
A przyszliście posłuchać jakiegoś konkretnego zespołu, czy tak posiedzieć?
Nie no, w sumie tak tylko ogólnie.
Jak wam to wytłumaczyć, w jakich ukrytych słowach to się liczy najbardziej? Spokój w głowach, głowach! Spokój w głowach, spokój w głowach! Spokój w głowach, spokój w głowach! Już tylko spokój może nas uratować.
I jak się bawicie?
Bardzo dobrze, bardzo dobrze. W ogóle Grabarz raz pocisnął mega fajnie, tylko że szkoda, że tak mało na bis zagrał, trzy tylko piosenki, ale ja się cieszę bardzo.
No, Grabarz to, co dzisiaj zaprezentował, chyba rzucił wszystkich na kolana. To przejdzie do historii festiwalu jarocińskiego. Jestem przekonany, że to jest nie początek. Jesteśmy od 70 roku, 2014 to nie koniec. Jarocin będzie obchodził 10., 40., 50., 60. i tak dalej urodziny, czego jarociniakom, muzykom i fanom życzę.